Słuchajcie, Computex 2025 be quiet. Wydawać by się mogło, że ja, osoba związana z peryferiami na takim stoisku, ale jest zaskoczenie. Pojawiają się peryferia, za chwilkę Wam je pokażę, także zapraszam na całą sekcję, przejdziemy sobie przez wszystkie nowości, które zostały zaprezentowane. Skoro znajdujemy się na stoisku Be Quieta na Computex 2025, to musimy rzucić okiem na chłodzenia. A tutaj pojawia się temat związany z personalizacją. Jeżeli nie chcecie mieć wyświetlacza, a jednak chcielibyście waszemu chłodzeniu dorzucić troszkę sznytu, dorzucić troszkę osobowości, to możecie na przykład zamontować takie folie. Mamy tutaj kilka różnego rodzaju folijek, które są dostępne w zestawie. Dodatkowo możemy sobie ściągnąć ten segment i taką folię wyciągamy i bierzemy jedną z wystawki. Pyk, zakładamy i mamy klasycznego Be Quieta. Następnie zatykamy i spójrzcie sami, jak to wygląda. Generalnie takich folii możemy sobie później drukować więcej, więc jeżeli chcemy dorzucić do tego chłodzenie nasze logo, naszą nazwę, albo nasz komputer będzie stał podczas streamów na Twitchu, gdzieś tam w tle, to będziemy mogli sobie tutaj umieścić nasz nick. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa, bo z jednej strony na pewno będziemy mówili o chłodzeniu trochę tańszym, aniżeli takie z wyświetlaczem wbudowanym, a z drugiej wciąż możemy nadać mu troszkę charakteru. Są kolorystyki czarne z podświetleniem, spójrzcie sami, jak to wygląda. 360 mm, 3 wentylatory i znowu ściągamy i wymieniamy na przykład w tym wypadku na... O, ciasno to siedzi, ale jak się popieści, to się wyciągnie, a później drugą się zmieści. Patrzcie na to. Jak się nazywała ta gra? Pamiętasz tą grę?
Nie pamiętam.
Space Invaders to było. To było Space Invaders. Także chłodzenie mamy załatwione, idziemy dalej. Już od jakiegoś czasu na rynku dostępne są obudowy Be Quieta o numeracji 900, ale były one do tej pory możliwe do postawienia tylko z trzech stron, a teraz dzięki takiej oto dostawce, drewnianej bądź też metalowej, bo mamy kilka przykładów, które znajdują się, o właśnie tutaj, mamy te kilka przykładów, metalowa dostawka, dzięki czemu możemy sobie postawić obudowę na czwartej stronie, no i odwrócić komputer w ten sposób. Jak widzicie, wszystkie złącza są poprowadzone od dołu właśnie do tej dostawki. Tam znajdują się przewody zasilające, tam znajduje się USB, HDMI, a komputer widnieje w pionie. Naprawdę przepięknie to wygląda. Mega dobrze wygląda też wersja kolorystyczna czarna. Mam nadzieję, że będziecie mogli to zobaczyć w tym momencie z daleka. Spójrzcie sami, piękne ryflowanie. No dosłownie stoliczek do kawy w formie komputera. Na górze montujemy blacik. Można sobie pić kawkę z najwyższą wydajnością.
Z nowości także zasilacze. Zasilacze, które znajdują się w tym momencie za mną, mamy Power Zone 2, no i tuż obok znajduje się Pure Power 13M, gdzie przeniesiono część rzeczy, które były sukcesem właśnie w Power Zone. Mamy przede wszystkim chłodzenie półpasywne, więc generalnie ten zasilacz przez jakiś czas będzie chodził, póki nie obciążymy zbyt mocno komputera, naprawdę bardzo cichutko. Poza tym jest również ATX 3.1, jeżeli chodzi o zasilanie, no i wsparcie dla PCI 5.1, więc generalnie pełen komplet funkcji, który pojawia się w nowości. Także jeżeli potrzebujecie nowego zasilacza, jest taka opcja. Natomiast my przejdziemy do czegoś, co jest na tym stoisku największym zaskoczeniem i moim zdaniem może być też ciekawą rzeczą, jeżeli zechcecie kupić sobie peryferia. Była taka marka, która nazywała się Moutain. Ona istniała na rynku przez jakiś czas. Be Quiet dorwał się do niej, wykonał kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o wykończenie, bo mówimy tutaj już nie o laserowych keycapach, o PBT-kach, double shotach. Mówimy o pełnym wypełnieniu, no i wciąż dostajemy tą modularność. Modularność, której teraz trochę brakuje na rynku, bo dostajemy coraz mniejsze klawiatury, a tutaj pełen rozmiar, do którego możemy sobie kolejne segmenty dorzucać. Słuchajcie, klawiatura świeżutka, rozdziewiczymy ją dosłownie.
Oh, God, it's so good.
Mówiąc o wypełnieniu trzywarstwowe, oczywiście mamy takie, które znajduje się między plate'em a PCB, jest to pianka. Następnie mamy wypełnienie, które znajduje się na spodzie klawiatury, no i tutaj jednocześnie mamy również folię na spodzie, no i to, co ląduje na dole case'a, czyli silikon. Oczywiście te wypełnienia zawsze można sobie wyciągnąć, jeżeli tylko zajdzie taka potrzeba, ale generalnie one w klawiaturze stokowo są. Tak samo jak smar na switchach i na stabilizatorach. I powiem Wam tak, możecie wierzyć mi na słowo, możecie nie wierzyć. To są jedne z najcichszych klawiatur mechanicznych, jakie w tym momencie są dostępne na rynku. Naprawdę ta praca jest bardzo cichutka. Niestety nie miałem możliwości rozebrać tego switcha od środka, ale podejrzewam, że wewnątrz może znajdować się taki delikatny silikonowy bumper, który sprawia, że ten klik w ostatniej fazie jest mięciutki. Czujesz to, panie operator? O, jest miękko, jest miękko. Tutaj, jeżeli chodzi o przełączniki, warto wspomnieć, mamy cichutkie, owszem, liniowe, pomarańczowe, ale są też cichutkie, czarne. Możemy sobie zobaczyć także siłę operacyjną, 55 gramów tutaj, a w przypadku liniowca 45 gramów. Także dwa warianty już dostępne, no a później będzie można sobie je wymieniać o kolejne, no bo skoro mamy hotswapa na MX Stylu, to możemy sobie te switche dowolnie wymieniać. Stabilizatory pracują równiutko. No i właśnie, jedna rzecz, o której należałoby wspomnieć. Mamy tutaj numpada. Numpada, który znajduje się w tym momencie z lewej strony. Na górze coś a la Stream Deck, będziemy mogli sobie tutaj spersonalizować różnego rodzaju przyciski, na przykład przeglądarka, jakieś wejście w foldery, poczta i tak dalej, i tak dalej. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie całość odpiąć, podobnie jak niegdyś w Moutain.
Zmieniamy stronę, wysuwa nam się segment z drugiej strony i spójrzcie na to. Podpinamy, przenosimy również podpórkę pod nadgarstki, która jest magnetyczna i temat załatwiony. To jest jedna z tych rzeczy, które bardzo często w klawiaturach są pomijane. Po pierwsze numpad, a tutaj jeszcze numpad, który możemy sobie przenieść z jednej na drugą stronę. No i kolejna rzecz, też wyświetlacz, on jest ściągany, mamy tutaj USB typu C, całość zamontowana właśnie na takiej podpórce plastikowej. Możemy sobie przerzucić to na drugą stronę, no i zarządzać. Rolka do zmiany głośności, dodatkowe przyciski multimedialne, wyciszanie, no i sam ekran. Możemy sobie ustawić jakiś zegar. O, musiałbym się troszkę w obsługę pobawić. Podpórka pod nadgarstki jest o tyle ciekawa, że owszem, magnetyczna, ale nie jest pokryta ona ekoskórą. Mówimy o miękkim wypełnieniu, ale na górze mamy coś gładkiego pokroju, nie wiem, jakiejś gumy, takiego cienkiego silikonu. Na pewno jest to o tyle ciekawe, że nie będzie się łuszczyć po dłuższym czasie użytkowania, bo na pewno wiecie, jak na przykład w ornacie ekoskóra często pękała. Tutaj takiego zjawiska raczej nie będzie, bo jest to solidniejsze, jest to fajne, mięciutkie i na pewno zarówno w letnie, jak i w zimowe dni się sprawdzi. Mówiąc o Dark Mode, oczywiście należałoby wspomnieć również o samym programowaniu do personalizacji. Jak widzicie, możemy zaprogramować wszystkie strefy podświetlenia, które znajdują się dookoła. Możemy też zaprogramować podświetlenie, które widnieje pod keycapami. No i oczywiście sam wyświetlacz. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo różnego rodzaju opcji. Tutaj mamy możliwość programowania przycisków. Jest też wyświetlacz wspomniany wcześniej, który możemy sobie dopasować do własnych preferencji. No i dalej kolejne rzeczy. Apply. Gdyby Wam zabrakło jakiejś personalizacji, to oczywiście taką tapetkę, jak widzicie, można narzucić sobie bezpośrednio na klawiaturę. Natomiast to był Dark Mode. Oczywiście klawiatura wyposażona w hot swapa i wszystkie dobrodziejstwa, ale teraz przejdźmy do Light Mounta, który jest trochę bardziej standardową klawiaturą, ale wciąż wyposażoną w naprawdę sporo fajnych cech. Przede wszystkim mówimy o przyciskach makro. O nich bardzo często zapomina się w klawiaturach pełnowymiarowych. Tutaj możemy sobie napisać dodatkowe różnego rodzaju polecenia i to jest rzecz, o którą bardzo często proszą przede wszystkim gracze MMO, gdzie brakuje im dodatkowych przycisków na jakieś makro, na jakieś polecenia, na jakieś całe linijki skilli, które będziemy wykorzystywali. Tutaj można sobie je przypisać. Oczywiście gałka do regulacji głośności. Miejmy nadzieję, że powoli będzie stawać się to standardem. Ona znajduje się z lewej strony, co jednocześnie oznacza, że możemy używać myszki, no i regulować sobie głośność. Podświetlenie, cała linia na górze, podświetlenie również pod keycapami. Tutaj nie mamy odłączanego segmentu, ale za to jest wciąż ta przyjemna, gładka podpórka i te same ciche switche. Naprawdę, te switche są bardzo cichutkie, więc powiem Wam w ten sposób. Jeżeli pytacie mnie, jaką cichą klawiaturę wybrać, to już niedługo będę mógł Wam śmiało powiedzieć, że będzie to klawiatura Be Quiet. Bądź cicho. Myszki, myszki, myszki. Słuchajcie, mamy dwa rodzaje perków tak zwanych. Be Quiet Perk, zarówno w wersji symetrycznej, ale wciąż dedykowanej pod prawą dłoń. No i tutaj mamy jeszcze niesymetryczną, ergonomiczną. Spójrzcie, jak to wygląda. Myszki ważące naprawdę niewiele, leciutkie. Od spodu mamy wycięcia. No i również w oczy rzucają się ślizgacze 100% PTFE.
Wycięcie również na PCB. Tam jest naprawdę niewiele miejsca wykorzystanego przez płytkę drukowaną, dzięki czemu można zachować lepszą wagę. O czym mówimy w środku? 39,50 jako sensor, 8000 Hz odświeżania, więc myszka zdecydowanie dedykowana pod e-sport, ale nie pod wszystkie gry sportowe, bo jak pamiętamy, Fortnite na przykład jest uczulony na 8000, na 4000, więc wtedy korzystamy z 1000. Jestem ciekaw, jakie będą opóźnienia, śledźcie kanał, bo na pewno będziemy te myszki testowali, tym bardziej, że w przypadku tego symetryka bardzo odpowiada mi kształt. Nie do końca wiem, jakiego mamy tutaj scrolla, natomiast mogę spodziewać się, że jest to coś solidniejszego, bo ta rotacja na samym encoderze jest przyjemna, jest wyczuwalna, nie ma takiego pływania. Jeżeli chodzi o przełączniki optyczne Omrony, nie wiem, czy o tym wspominałem, natomiast warto wspomnieć o DPI 32 000 maksymalnie. Jestem ciekaw, jak będą spisywać się w praktyce, jestem również ciekaw, jak będą wypadać w testach, bo tak jak wspomniałem, testy na pewno będziemy przeprowadzali. No i do tych myszek jest dorzucony również przewód, ale warto wspomnieć, że całość jest bezprzewodowa, mamy tutaj możliwość uruchomienia i myszka, jak widać, pracuje. Sprawdzam, czy drag klikuje.
I co?
Ciężko stwierdzić. Jest bardzo gładkie tworzywo. Spójrz, że w tym momencie jestem zgrzany, spocony i nie ma żadnych odcisków palców. Dobrze sobie z tym radzi.
A teoretycznie powinny być, bo ona ma taki aksamitny jakiś.
Tak, jest takie aksamitne wykończenie, ale rzeczywiście tych odcisków palców nie zbiera. One w ogóle mi się podobają. One są naprawdę bardzo ładnie estetycznie zrobione. Niewielkie logo. Fajnie to wygląda.
Klawisze same w sobie są inaczej wycięte.
Tak. O tym w ogóle też warto wspomnieć, zaczepiając o kształt, bo one wyglądają troszkę inaczej i rzeczywiście nie jest to kolejna kopia G Pro X Superlight, których mamy mnóstwo na rynku. Be Quiet chce się czymś wyróżnić. No i wyróżnia się przede wszystkim ergonomikiem, bo bardzo często o tym się zapomina, a poza tym spójrzcie sami, delikatne ścięcie tego przodu, dzięki czemu będzie to myszka na pewno dobrze leżąca zarówno w fingertipie, jak i claw gripie. Zapytacie o ceny. Podobno coś około 500 zł. Pytanie jak z wyposażeniem? O tym jeszcze nie wiemy nic, niedługo się dowiemy, także mówię, śledźcie kanał, bo będziemy to testowali. Także moi drodzy, poznaliście już wszystkie nowości związane z be quiet. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, na co czekać najbardziej, co chcielibyście zobaczyć na kanale, testy klawiatury, myszki, czy może jakieś obudowy albo i zasilacza, które wpakujemy w jakiegoś builda. Piszcie pod spodem, ja natomiast żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach z Computexa, bo takowe się pojawią. Na razie, cześć!